Wraz z wiekiem ochrona naszego serca staje się ważniejsza niż kiedykolwiek. Ale co, jeśli największe zagrożenie to nie twoja dieta, stres, ani nawet geny? Co, jeśli siedzi cicho w twojej apteczce? Dziś wiodący kardiolodzy biją na alarm nie z powodu rzadkich chorób czy skomplikowanych operacji, ale z powodu zwykłych tabletek, które wielu starszych ludzi bierze codziennie, często nie zdając sobie sprawy z ryzyka. Mówimy o lekach zatwierdzonych przez polskie organy zdrowia, przepisanych przez lekarzy i szeroko stosowanych. Ale w starzejących się organizmach mogą one cicho zwiększać ryzyko niewydolności serca, udaru lub nagłych incydentów sercowych. A najgorsze jest to, że większość seniorów nigdy nie zostaje ostrzeżona. Recepty są odnawiane automatycznie. Skutki uboczne są mylone z normalnym starzeniem się. A niebezpieczne kombinacje są zbyt często pomijane. Ale to się dzisiaj zmienia. W tym filmie policzymy 5 tabletek, które mogą uszkadzać serca starszych osób, zwłaszcza po 60 roku życia. Niektóre z nich możesz rozpoznać, inne mogą cię zaskoczyć, ale wszystkie zasługują na bliższe przyjrzenie się. To nie chodzi o strach. To chodzi o fakty poparte badaniami, którym ufają eksperci, wytłumaczone prostym językiem. Jeśli masz ponad 60 lat lub dbasz o kogoś, kto je ma, oglądaj uważnie, bo to, czego się zaraz dowiesz, może chronić twoje serce, twoją niezależność, a może nawet twoje życie. Nazywam się dr Anna Kowalczyk, mam 45 lat i jestem kardiologiem. Zacznijmy od numeru 5. Jest prawie w każdym domu i może cicho zwiększać twoje ryzyko niewydolności serca, zmęczenia i długoterminowych uszkodzeń układu krążenia. Numer 5 to ibuprofen i leki przeciwzapalne. Ukryte obciążenie dla starzejących się serc. Ibuprofen, naproxen, diklofenak. Te środki przeciwbólowe są niemal w każdym domu. Są zaufane, znane i łatwe do znalezienia. Kiedy pojawia się ból związany z artretyzmem, sztywnymi plecami czy uporczywym bólem głowy, większość ludzi bierze jedną tabletkę bez zastanowienia, ale po 60 te zwykłe tabletki mogą cicho stać się poważnym zagrożeniem dla Twojego serca. Leki przeciwzapalne, czyli niesteroidowe leki przeciwzapalne, robią więcej niż tylko łagodzą ból. Wpływają również na to, jak Twoje nerki zarządzają solą i wodą. U młodszych dorosłych organizm zazwyczaj się dostosowuje, ale z wiekiem funkcja nerek naturalnie spada, nawet gdy wyniki badań wyglądają normalnie.
Ten spadek oznacza, że twoje ciało może zacząć zatrzymywać nadmiar płynów. Możesz zauważyć spuchnięte kostki, ciaśniejsze buty lub ciężkie uczucie w nogach. Możesz czuć się bardziej zmęczony pod koniec dnia. Te objawy są często mylone ze starzeniem się, ale w wielu przypadkach są sygnałami ostrzegawczymi. Zatrzymywanie płynów zwiększa obciążenie twojego serca. Dla starszych osób, szczególnie tych z nadciśnieniem lub historią chorób serca, ta dodatkowa presja może prowadzić do pogorszenia niewydolności serca lub niebezpiecznych zmian ciśnienia krwi. A ryzyko na tym się nie kończy. Leki przeciwzapalne mogą również zmniejszać przepływ krwi do nerek, dalej osłabiając ich funkcję z czasem. Są powiązane z podwyższonym ciśnieniem krwi, uszkodzeniem nerek, a nawet zwiększonym ryzykiem zawału serca i udaru. A im dłużej je bierzesz, tym bardziej te ryzyka się kumulują. Nawet krótkoterminowe stosowanie może być ryzykowne, szczególnie w połączeniu z innymi lekami, takimi jak diuretyki czy inhibitory ACE, tworząc niebezpieczne trio, które może poważnie osłabić funkcję nerek i zwiększyć obciążenie serca. To, co czyni to tak niebezpiecznym, to jak subtelnie to wszystko się czuje. Nie poczujesz, jak twoje nerki się męczą. Nie poczujesz, jak twoje serce pracuje ciężej. Objawy są ciche, obrzęk, zmęczenie, zawroty głowy, łatwe do zlekceważenia jako po prostu starzenie się. A ponieważ leki przeciwzapalne są dostępne bez recepty, nie wydają się poważne, ale właśnie to czyni je tak ryzykownymi. Jeśli regularnie bierzesz leki przeciwzapalne i masz ponad 60 lat, nadszedł czas, aby zapytać swojego lekarza, czy nadal są właściwym wyborem. Możesz nie musieć ich całkowicie przerywać, ale stosowanie ich okazjonalnie, a nie codziennie, może zrobić dużą różnicę. W zależności od Twoich potrzeb, bezpieczniejsze opcje mogą obejmować paracetamol dla niektórych rodzajów bólu lub preparaty miejscowe, które nie wpływają na serce ani nerki. Podejścia związane ze stylem życia, takie jak rozciąganie, terapia ciepłem lub fizjoterapia, mogą również pomóc w zarządzaniu przewlekłym dyskomfortem. Celem nie jest cierpienie w milczeniu. Celem jest leczenie bólu bez tworzenia większego problemu. Ponieważ dla starszych osób leki przeciwzapalne mogą wydawać się nieszkodliwe, ale mogą cicho narażać Twoje serce na ryzyko. Teraz przejdźmy do numeru 4. To nie jest lek przeciwbólowy. To nie jest na stawy ani plecy. To coś, co często jest przepisywane, aby pomóc Ci zasnąć lub uspokoić niespokojne myśli. Ale dla starszych osób może powoli kraść Twoją jasność umysłu, równowagę i niezależność. Numer 4 to benzodiazepiny, środek nasenny, który może ukraść Twoją stabilność.
Jeśli kiedykolwiek miałeś problem z zasypianiem, pozostaniem we śnie lub uspokojeniem pędzących myśli, twój lekarz mógł przepisać coś takiego jak lorazepam, diazepam lub oksazepam. Te leki należą do klasy zwanej benzodiazepinami i dla wielu starszych osób wydają się być ratunkiem. Tabletka, która pomaga przespać całą noc. Tabletka, która łagodzi lęk. Tabletka, która po prostu pomaga znowu czuć się normalnie. Ale co, jeśli ta sama tabletka również cicho zwiększa twoje ryzyko upadków, zamętu umysłowego, a nawet długoterminowego pogorszenia funkcji poznawczych? Benzodiazepiny działają, spowalniając aktywność w mózgu i układzie nerwowym. Dlatego pomagają czuć się spokojnie, sennie lub mniej niespokojnie. Ale u starszych osób ten sam efekt może pójść za daleko. Te leki nie tylko relaksują twój mózg, ale również spowalniają czas reakcji, kontrolę mięśni i równowagę. Ta kombinacja zwiększa ryzyko upadków, szczególnie w nocy, kiedy senność jest na szczycie. A upadki nie są tylko drobnymi wypadkami w tym wieku. Są jedną z głównych przyczyn urazów, hospitalizacji i utraty niezależności u seniorów. Ale niebezpieczeństwo sięga głębiej. Benzodiazepiny są również powiązane z problemami z pamięcią, mgłą umysłową, a nawet wyższym ryzykiem demencji, gdy są stosowane długoterminowo. To, co często zaczyna się jako łagodna zapominałość lub trudność w koncentracji, może stopniowo postępować i większość ludzi nigdy nie łączy tego z lekiem. A potem jest kwestia uzależnienia. Twoje ciało dostosowuje się do benzodiazepin z czasem. Możesz potrzebować więcej, aby uzyskać ten sam efekt. A nagłe przerwanie może wywołać objawy odstawienia, takie jak lęk, bezsenność, niepokój, a nawet drżenie. Staje się to cyklem. Potrzebujesz tabletki, aby zasnąć, ale tabletka może powoli uszkadzać jasność umysłu i stabilność, którą sen ma wspierać. Więc co powinieneś zrobić? Po pierwsze, nie panikuj i nie przerywaj leku nagle. To może być niebezpieczne. Jeśli bierzesz benzodiazepinę, porozmawiaj ze swoim lekarzem. Mogą zasugerować powolne, nadzorowane odstawianie lub zbadać bezpieczniejsze alternatywy, które nie niosą tego samego ryzyka. Istnieją terapie niemedyczne, które działają. Terapia poznawczo-behawioralna bezsenności jest jednym z najskuteczniejszych zabiegów przy przewlekłych problemach ze snem i nie wiąże się z efektami ubocznymi. W przypadku lęku podejścia takie jak uważność, ćwiczenia oddechowe, lekkie ćwiczenia, a nawet niektóre leki przeciwdepresyjne mogą być pomocne bez tego samego ryzyka problemów z równowagą lub pamięcią.
Kluczem jest wiedza, że nie każdy sen lub lęk potrzebuje środka uspokajającego. A dla starszych osób to, co wydaje się małą dawką ulgi, może wiązać się z wysokimi kosztami, ponieważ ta mała biała tabletka, która pomaga ci zasnąć, może również cicho zabierać twoją równowagę, twoją świadomość i twoją niezależność. A jeśli ten film był dla ciebie pomocny do tej pory, poświęć chwilę, aby polubić, zasubskrybować i stuknąć dzwonek, abyś nie przegapił następnego filmu. Teraz przejdźmy do numeru 3. Tabletka przyjmowana przez miliony seniorów na zgagę i refluks, ale która może osłabiać twoje kości, wyczerpywać twoje składniki odżywcze i zwiększać nowe ryzyka, o których nigdy nie zostałeś ostrzeżony. Numer 3 to inhibitory pompy protonowej, cicha utrata dla twojego serca i ciała, zgaga, refluks żołądkowy, niestrawność. Są bardziej powszechne, gdy się starzejemy, a dla wielu ludzi rozwiązanie przychodzi w formie małej tabletki. Omeprazol, pantoprazol, esomeprazol, znane jako inhibitory pompy protonowej lub PPI. Te leki działają, zmniejszając kwas żołądkowy i dla krótkoterminowej ulgi mogą wydawać się cudem. Koniec z pieczeniem w klatce piersiowej, koniec z kwaśnym smakiem, koniec z bólem po posiłkach. Tylko jedna tabletka dziennie i dyskomfort znika. Ale oto część, o której większość ludzi nigdy nie słyszy. Te tabletki nigdy nie miały być stosowane długoterminowo, szczególnie nie u starszych osób. Miliony seniorów biorą PPI codziennie przez miesiące, czasem lata, nigdy nie oceniając ponownie, czy nadal ich potrzebują. A z czasem ta cicha rutyna może wiązać się z poważnymi konsekwencjami, z których niektóre bezpośrednio wpływają na twoje serce, twoje kości i twoją ogólną siłę. Jednym z najbardziej pomijanych efektów PPI jest to, jak zakłócają wchłanianie składników odżywczych. Kwas żołądkowy nie jest tam tylko po to, aby powodować dyskomfort. Pomaga twojemu ciału wchłaniać kluczowe minerały, takie jak wapń, magnez i żelazo. Gdy poziomy kwasu spadają zbyt nisko na zbyt długo, te składniki odżywcze nie są wchłaniane tak, jak powinny. Niski poziom wapnia oznacza słabsze kości. U starszych osób przekłada się to na wyższe ryzyko złamań, szczególnie złamań biodra, które mogą zmienić życie. I nie kończy się na kościach. Niedobór magnezu, który jest bardziej powszechny u długoterminowych użytkowników PPI, może wpływać na rytm serca, powodować skurcze mięśni, a nawet prowadzić do zawrotów głowy i zmęczenia.
Niski poziom żelaza i witaminy B12 może powodować anemię, problemy nerwowe lub mgłę umysłową. Wszystkie problemy, które mogą wyglądać jak naturalne starzenie się, ale w rzeczywistości mogą być związane z lekami. A potem jest układ odpornościowy. Kwas żołądkowy odgrywa rolę w ochronie cię przed szkodliwymi bakteriami. Gdy jest zbyt niski przez zbyt długo, twoje ciało staje się bardziej podatne, szczególnie na infekcje, takie jak Clostridium difficile, infekcja jelit, która może powodować ciężką biegunkę i odwodnienie, szczególnie u starszych osób. Niektóre badania nawet powiązały długoterminowe stosowanie PPI z wyższym ryzykiem chorób nerek, demencji i problemów sercowo-naczyniowych, chociaż więcej badań jest nadal w toku w tych obszarach. Ale wzorzec jest jasny. Im dłużej bierzesz te leki bez przeglądania potrzeby ich stosowania, tym bardziej ryzyka zaczynają przewyższać korzyści. To nie znaczy, że PPI są złe. Są skuteczne i w wielu przypadkach są niezbędne, szczególnie podczas aktywnego wrzodu, zapalenia przełyku lub niektórych stanów żołądka. Ale to, co powinno być tymczasowym leczeniem, często zamienia się w trwały nawyk. Jeśli bierzesz PPI dłużej niż kilka miesięcy, warto porozmawiać ze swoim lekarzem. Możesz nadal ich potrzebować lub możesz nie potrzebować. Niektóre osoby mogą przełączyć się na niższe dawki, brać lek tylko wtedy, gdy objawy się nasilają, lub całkowicie odstawić pod nadzorem medycznym, ponieważ czasami ulga dzisiaj nie powinna kosztować Twojej siły, równowagi i odporności jutro. Teraz przejdźmy do numeru 2. Lek, który ma chronić Twoje serce, ale w niewłaściwej dawce lub kombinacji, może faktycznie narażać je na niebezpieczeństwo. Numer 2 to leki na serce i ciśnienie krwi, kiedy lekarstwo staje się ryzykiem. Kiedy myślimy o lekach, które uszkadzają serce, tabletki na ciśnienie krwi zwykle nie przychodzą nam do głowy. W rzeczywistości mają je chronić, obniżać ciśnienie, zmniejszać obciążenie i pomagać sercu wykonywać swoją pracę bardziej efektywnie. I dla milionów starszych osób te leki są niezbędne. Ale oto niewygodna prawda. Te same leki przepisane na ochronę Twojego serca mogą również narażać je na ryzyko, szczególnie jeśli dawka jest zbyt silna, kombinacja jest zbyt złożona lub ciało zmieniło się od czasu wypisania recepty. Zacznijmy od diuretyków, często nazywanych tabletkami wodnymi. Te leki pomagają ciału uwalniać nadmiar płynów i soli. Są powszechnie stosowane w leczeniu nadciśnienia lub niewydolności serca. Ale u starszych osób mogą prowadzić do odwodnienia, niskiego poziomu potasu, nierównowagi sodu i zawrotów głowy. To zmęczone, lekkie uczucie, gdy wstajesz. To może nie być starzenie się, to może być twoja tabletka wodna, która zabiera zbyt wiele z twojego systemu.
Potem są blokery kanału wapniowego, które rozluźniają naczynia krwionośne, aby zmniejszyć ciśnienie. Ale u niektórych seniorów powodują obrzęk nóg i kostek, spowalniają tętno zbyt mocno lub prowadzą do zmęczenia i mgły umysłowej. Beta-blokery, inna powszechna klasa leków na serce, mogą być równie trudne. Spowalniają tętno, co jest pomocne, ale czasami za bardzo. Może to powodować duszność, zimne kończyny i zmniejszoną tolerancję wysiłku. U osób z cukrzycą beta-blokery mogą nawet maskować oznaki niskiego poziomu cukru we krwi, tworząc ukryte niebezpieczeństwo. Prawda jest taka, że ciało dramatycznie zmienia się z wiekiem. Naczynia krwionośne stają się sztywne, nerki filtrują wolniej. Sposób, w jaki twoje ciało radzi sobie z solą, wodą i ciśnieniem, zmienia się, co oznacza, że dawka, która działała dobrze w wieku 55 lat, może teraz być za dużo w wieku 75 lat. I nie chodzi tylko o jedną tabletkę. Wielu starszych osób ma przepisanych wiele leków na serce. Beta-bloker, diuretyk, coś na rytm, coś na cholesterol, a kombinacja może cicho przytłoczyć system. To nazywa się polifarmacją i jest niezwykle powszechne u seniorów. Jeden lek prowadzi do drugiego, aby zrównoważyć skutki uboczne i zanim się zorientujesz, ciało żongluje 6 lub 7 receptami naraz. Zaczynasz czuć się nie w porządku, zamglony, słaby, mniej stabilny na nogach. Możesz założyć, że to wiek, ale w wielu przypadkach jest to przeciążenie lekami. A gdy leki na serce zaczynają zakłócać równowagę, funkcję nerek lub poziom energii, ryzyko hospitalizacji wzrasta. Nie z powodu choroby serca, ale z powodu sposobu, w jaki jest leczona. Teraz, żeby było jasne, te leki mogą ratować życie, ale muszą być regularnie oceniane, nie tylko odnawiane z przyzwyczajenia. Celem nie jest tylko kontrolowanie liczb na wykresie. Prawdziwym celem jest pomóc Ci pozostać bystrym, stabilnym, ruchliwym i niezależnym. Jeśli Ty lub ktoś, kogo kochasz, ma ponad 60 lat i bierze wiele leków na ciśnienie krwi lub choroby serca, zapytaj, czy dawki są nadal odpowiednie, czy współpracują ze sobą, czy przeciwko sobie. Ponieważ odpowiedni lek na serce może uratować Twoje życie, ale niewłaściwa kombinacja może cicho je kraść kawałek po kawałku. Teraz czas na numer 1. Najbardziej niebezpieczną tabletkę ze wszystkich. Nie z powodu tego, czym ona jest, ale z powodu tego, ile ich bierzesz. Numer 1 to polifarmacja. Najbardziej niebezpieczna tabletka to wszystkie z nich razem. Jeśli jest jedna tabletka, która stanowi największe zagrożenie dla starszych osób, to nie jest to pojedyncza tabletka w ogóle. To kombinacja.
Polifarmacja, termin oznaczający branie 5 lub więcej leków jednocześnie, stała się jednym z najbardziej niebezpiecznych i pomijanych zagrożeń dla zdrowia seniorów i jest szokująco powszechna. W rzeczywistości badania pokazują, że prawie połowa wszystkich dorosłych powyżej 65 lat bierze 5 lub więcej leków codziennie. Wielu bierze znacznie więcej. Tabletka na ciśnienie krwi, inna na cholesterol, coś na sen, coś na ból, środek zmniejszający kwas, witamina, stabilizator nastroju. Jedna tabletka prowadzi do drugiej i kolejnej, aż twoje ciało żongluje złożoną mieszanką leków, które nigdy nie były testowane razem, szczególnie nie w starzejących się systemach, a oto, czego większość ludzi nigdy nie słyszy. Każdy nowy lek zwiększa szanse na skutki uboczne. Każda kombinacja zwiększa ryzyko szkodliwych interakcji. Każda dodatkowa tabletka utrudnia twoim nerkom, wątrobie i sercu nadążenie. Efekty nie zawsze są dramatyczne. Są subtelne. Czujesz się bardziej zmęczony, jesteś mniej stabilny, zaczynasz zapominać rzeczy, twoje trawienie zwalnia, twój nastrój się zmienia. Większość ludzi zakłada, że to po prostu część starzenia się, ale czasami tak nie jest. To tabletki. A najbardziej niepokojąca część to to, że wiele z tych recept nie jest już potrzebnych. Zostały podane miesiące lub nawet lata temu i nigdy nie zostały ponownie ocenione. Czasami pierwotny stan się zmienił. Czasami skutek uboczny jednego leku jest leczony innym. Tworzy to cichą spiralę, nie w kierunku lepszego zdrowia, ale w kierunku zmęczenia, słabości i zależności. Polifarmacja nie tylko obciąża twoje serce, może kraść twoją jasność umysłu, twoją energię, twoją niezależność. Rozwiązaniem nie jest przerwanie wszystkiego. Rozwiązaniem jest przejrzenie wszystkiego. Wykwalifikowany lekarz lub farmaceuta może pomóc ci przejść przez twoją listę, zidentyfikować przestarzałe leki, zmniejszyć to, co jest niepotrzebne i dostosować to, co jest nadal potrzebne. A rezultaty mogą zmieniać życie. Mniej zawrotów głowy, więcej energii, lepsza koncentracja, jaśniejszy umysł, mniej upadków, mniej wizyt w szpitalu, a czasem po prostu znowu czujesz się sobą, może po raz pierwszy od lat. Ponieważ zdrowie nie zawsze polega na dodawaniu więcej, czasami chodzi o odpuszczenie tego, co już ci nie służy. Jeśli ty lub ktoś, kogo kochasz, bierze 5 lub więcej leków, nie czekaj. Umów się na przegląd leków. Zadawaj trudne pytania i nie bój się bronić siebie, ponieważ najbardziej niebezpieczna tabletka może być ta, o której nie zdawałeś sobie sprawy, że nadal ją bierzesz.
Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, daj mu łapkę w górę i zasubskrybuj, abyś nie przegapił następnego. Omawiamy takie tematy zdrowotne co tydzień. A w komentarzach poniżej powiedz nam, ile leków Ty lub Twój ukochany obecnie bierze. Czy kiedykolwiek kwestionowałeś, czy są nadal potrzebne? Twoja historia może pomóc komuś innemu bardziej niż myślisz. I pamiętaj, udostępnienie tego znajomemu lub członkowi rodziny może być pierwszym krokiem w ochronie ich życia.